Teraz pora na mecz o awans z grupy A, z pierwszego miejsca. Mecz na mapie de_anubis, mapa, na której czujemy się dobrze, ale to też mapa, na której potrafimy zagrać słabsze mecze. Na razie popatrzmy na ten atak środkiem, tu Goofy, błyskawiczne trzy eliminacje. Goofy, ależ poczuł wiatr w żaglach, teraz musi uważać Kay, ale Goofy już tu jest blisko. Goofy po raz czwarty! Mynio to wszystko kończy, ale Goofy!
Counter-Strike'a. Ja pamiętam Alternate aTTaX jeszcze ze sceny Source'a czy 1.6 w dawnych, dawnych czasach.
Jak on tu...
A tymczasem terroryści coraz bliżej, Smoke jeszcze, żeby utrudnić wejście, ale tu będą kłopoty. Oj, Hades, teraz wiele zależy od niego. Hades nie pomylił się, blisko niego jednak już snajper. Zachodzi Awzek, Hades próbuje zbejtować strzał, Hades w końcu wyeliminowany. Goofy na plecach, ale tu już będzie nieco spóźniony. Doskonale Slax po raz kolejny i znowu on, a więc trzy fragi od Slaxa, cztery nawet w tej rundzie. Więcej, a tak, no to cóż, 3 do 3, na fullu oczywiście nasi. Ważne, że tych pieniędzy zabraliśmy rywalowi, ale teraz podejście pod bombsite B, tu błyskawiczna eliminacja dla Speediego. Jeszcze jest Goofy, ależ teraz błyskawiczne fragi dla Goofiego, chociaż na plecach Awzek zabrakło tej reakcji. No i zobaczmy, co wymyśli Mynio. Freeze bardzo obity, jest to okazja dla niego, by wychylić, by zaatakować i bomba leży na BS-ie. Teraz tylko jej odpowiednio przypilnować, chociaż już czeka Awzek na kolegę. Slax chce to wszystko zachodzić. Znowu wiele zależy od niego. Ten zawodnik, który tutaj kreuje grę po stronie Terro. Ten zawodnik, który robi najwięcej i teraz wejście na plecy. A zatem wszystko w rękach Mynia. Ten będzie mieć wielki kłopot. O, pozycja na pewno ciekawa. Czeka Slax, czeka wciąż Awzek. On 100 HP, zresztą jeden i drugi zawodnik terrorystów, a Awzek bierze sprawę w swoje ręce i ten. To też sprawia, że gra nam się ciężko. Tymczasem Freeze coraz bliżej, znowu Awzek pilnuje wody, chcemy tu podejść, chcemy zaatakować. W końcu Kej wygrywa takie swoje starcie z rywalem. Timingowo dobry moment. Jeszcze frag dla Menia pod bombsite Mano. W końcu coś ruszyło po naszej stronie. W końcu to my zdobywamy pierwsze eliminacje, to my mamy przewagę, której teraz nie mamy żadnego prawa stracić. No to już widzimy, że kiedy są kłopoty, kiedy jest problem, to wysyłany jest Slax. Ale to sprytne pozycje zawodników. Oj, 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 już widzi dokładnie Perks, co się dzieje. Ten flash poleciał, ten timing był najgorszy możliwy. No i Perks coraz bliżej, Meniu daje się złapać, chociaż jeszcze trafił po głowie rywala. Speedy dokłada eliminację. I robi nam się 2 na 2. Była taka przewaga, a z tej przewagi już niewiele zostało. Także to musimy bardzo, bardzo uważać. W dodatku Hades, on ze snajperką na plecach. On wyciąga pistolet, wie, że Perks dostał głowę, ale jeżeli wychyli, jeżeli tu sprawdzi Hades, to będzie fatalny błąd naszego zawodnika. A z drugiej strony spodziewali się zawodnicy Tero, że skoro wychyla Hades, to na pewno jest tutaj drugi zawodnik. No przecież Hades nie wychyliłby tak głupio, gdyby był na bombsite A sam. Więc spodziewali się, że tu będzie jeszcze jeden zawodnik, dlatego czekali.
Gdyby tego najda dorzucił bez Goofy, no a jednak Goofy! O proszę bardzo, cóż to było za zagranie Goofiego? No, trzeba chyba po głowie Killer już nie odpuścił, wiedząc, że bardzo łatwo będzie w stanie wyciągnąć rywala.
Slax
Tymczasem Slax na środku, błyskawiczny pik, Menio zaskoczony. No i tym razem ciężary, tym razem problemy, od razu reaguje Freeze, od razu zaatakował pozycję. Chcieliśmy skontrować się w takim razie wyjściem na bombsite B, tylko że tam nic z tego nie wyszło. Złapany nasz zawodnik, Speedy teraz zdziwiony, nie wie, czy ktoś wyszedł z maina, czy nie. Goofy sprawdzał, cały czas widzi tam Speediego, ale będzie musiał uważać. Kombinują, kombinują po raz kolejny gracze Alternate aTTaX, walczą o ten swój dziewiąty punkt, są blisko, by ten dziewiąty punkt zdobyć. Tymczasem Freeze mijanka. No ale dobrze Kay. Wracamy do bombsite'u A, tutaj właśnie szykowali się terroryści do wejścia, chociaż teraz jest znak. Panowie, rotujemy, bo tam przecież było dwóch zawodników. Goofy będzie mieć naprawdę duży problem na bombsite B. Tutaj za chwilę atakowany to przez snajpera, który jest w świetnej dyspozycji. Jest Palak, jest kolega Goofy. Ach, udało się trafić. Mamy 3 na 3, więc to jeszcze jest do uratowania. Tylko że tam już Slax agresywnie. No i właśnie on nie myli się, doskonale dysponowany snajper Alternate aTTaX. Ileż on tworzy przestrzeni dla swoich kolegów. Kay na plecach, cały czas Speedy się tutaj czai. Okej, jest blisko, ważny będzie tutaj timing, a jednak wyjdzie w końcu Kay pod celownik Speediego i wszystko w rękach Killera w tej ostatniej rundzie. Tam dużo luka w smoku, tam wcelowany Slax, chociaż Killer jeszcze z eliminacją. Granat na Perksa, a i tu była szansa, ale Perks agresywnie po tej pozycji.
Nie oddał tak
Tymczasem Hades, oj, na środku zobaczył Hades, pomylił się i wykorzystują to zawodnicy CD, chociaż i tak frag wpada na nasze konto. W dodatku kolejny dla Killera. Tu jeszcze Slax agresywnie, Kay podchodzi blisko, niespodzianka, chociaż radzi sobie z tą niespodzianką Slax, a pod bombsite ma Goofy, ale tu będzie czekał go naprawdę bardzo trudny pojedynek. Nasi bez flesza, do kontaktu i to się skończy fatalnie dla naszego zawodnika. Jeszcze widział cień Perks, widział Mynia. Udawał, że ucieka. Mynio w tym czasie chciał w końcu podejść, ale ten pojedynek z Perksem ważny, jasny, ale trudny dla Mynia i ten daje się złapać już namierzony. I bomba przecież się pokazała, tymczasem Slax wraca. Chce wejść na plecy, ale nasi no, wybierają, wydaje się, najlepsze możliwe rozwiązanie, bo przejście kanałami do bombsite'u A, to do bombsite'u B, przepraszam, to może być dobre rozwiązanie. Awzek jednak doskonale sobie tutaj radzi. Jeszcze Mynio, ale też już namierzony. O matko boska. Awzek, co on dzisiaj strzela?
Cały czas blisko.
Nie, to Slax teraz. No, widzi, co się tutaj wydarzyło. Odwrócony palak, żeby tutaj sprawdzić pozycję na blisko, żeby zerknąć, skontrolować to wszystko, co się dzieje. Dużo na pewno już zajęliśmy terenu, tymczasem frag dla Mynia. Wyjście przez tego smoka, ale ryzyko po stronie antyterrorystów. O takie wychodzenie przez smoka fatalnie się kończy dla Alternate aTTaX. Jeszcze jest Slax, ale i on się pomylił. Oj, gdzieś ta skuteczność ekipy Alternate.
W tym spotkaniu.
Blisko Kay, dorzucony palak, żeby wykurzyć stamtąd Awzeka Goofy odwrócony, no ten flash dla niego bolesny, ale już wszystko widzi Goofy, jest eliminacja dla niego. Tu jeszcze Slax, czyżby o tym wiedział Goofy? Takie mam wrażenie, palak pod Goofiego, będzie musiał uważać, zgasi się jednak Goofy. A Mynio w tym czasie może pokombinować na środku. Tu Awzek wraca. Frag jednak dla Speediego, no tu widzę, że setup na dwie snajperki po stronie antyterrorystów. Na pewno Speedy pamięta takie zagrania z Mouse. Bo Mouse Sports to była taka drużyna, która bardzo lubiła grać pod dwóch snajperów. Kiedy był Chris J, kiedy był Oscar w drużynie. Lubili to rozgrywać w ten sposób. Jeszcze kiedyś przecież Chris J i Nico. No a tymczasem bomba zrzucona i podejście pod bombsite B. Tutaj udało się trafić Klarowi. Dobrze, że tę bombę zrzucił, bo jakby tę paczkę stracił. Chociaż teraz trzeba uważać, Goofy. Przygotowany Freeze tuż, tuż obok. Po głowie obrywa Goofy. Dorzucony palak. O, całe szczęście. Zareagował Goofy perfekcyjnie. No i rotacja pod bombsite. A, no tylko, że tutaj jest Slax, on jest ze snajperką. Tu będzie bardzo ciężko, nie pomylił się Slax, on od razu wycofuje. Podniesie tę bombę Killer, ale Slax tym razem nie do zatrzymania. Tym razem to na razie musimy kombinować. Jest Killer, Hades, Goofy, ale tu naprawdę potrzebujemy perfekcyjnie rozegranej rundy. Slax się tutaj pokazywał, Freeze cały czas się czai blisko. Dwóch zawodników tuż, tuż obok siebie. I trzeci dołącza do kolegów. Dobry skan od Killara, no tam obrywał mocno snajper ekipy antyterrorystów. Po flashu wyjście, ale Hades wszystko widział, wycofa też zawodnik antyterrorystów. Jest Speedy do asekuracji. Dwóch snajperów na środku, to ciekawe. No to jedna odpowiedź jest, tylko że czasu mało. Trzeba w końcu zaatakować. Awzek sam na bombsite B, chociaż już do niego dołączy za moment Speedy. Nasi jednak od maina tu. Hades w pojedynkę szukający eliminacji. Poleciał flash. Hades cały czas czeka na błąd ze strony antyterrorystów, ale Speedy czeka, czeka też Awzek. No tutaj po prostu nie możemy się pomylić. Dobry flash, widział to chyba wszystko Hades i on zdobywa eliminację. Goofy do tego dokłada fraga, zafleszowany Speedy nie zareagował i tym samym w sytuacji 3 na 5 nasi potrafią sobie poradzić. Teraz to my mamy przewagę, to my mamy 3 na 2, zaskoczeni gracze Alternate aTTaX. Wydawało się, że wszystko wraca do normy, że wracają na ten zwycięski szlak, ale proszę bardzo. Na ich torze stanął Hades, stanął Goofy 19, ale cały czas idziemy bardzo równo. Palak na Keja ten zdołał wycofać, chociaż słyszał te kroki. Awzek teraz próbuje wychylić, ale Kej był na to wszystko przygotowany i będziemy mogli domykać bombsite, a jednak nie do końca, bo już jest blisko Freeze. Do niego trzeba uważać, kontrolował full auto jeden z naszych, ale to Goofy musiał wejść do tej walki. Slax przechodzi przez tego smoka, wyczuł ten moment, dobry czas to był dla niego, chociaż Hades zobaczył swojego rywala i teraz pik trójkowy właściwie na snajpera Alternate, ale się nasi szybko skomunikowali. Jak dał znać Hades, gdzie jest rywal, od razu reagowaliśmy. Oj, brawo, ja jestem pod wrażeniem. Zobaczył Hades, bałem się, że wychyli za chwilę sam, że tu się może zdziwić, ale to trójkowy pik naszych zawodników i sam Slax chyba nie wiedział, w kogo ma strzelać, bo smoke przez Killera.
Tutaj dorzucony złapany.
I ten podchodzi. Freeze blisko pod dymem. O, tam będzie luka. Oj, tu jest one way i to może być kłopot. I to nie mały. Za chwilę się zdziwi Goofy. No właśnie. Bardzo przytomnie Freeze teraz wykorzystuje ten dym. A więc 3 na 5. No teraz gramy pod Hadesa. Hades, od niego wiele zależy. Slax wciąż oczywiście ze swoją snajperką. Będziemy próbowali. Coraz bliżej Kylar. Hades tuż, tuż obok niego. Freeze zdziwiony. Oj, Kylar potrafi te hedziki dawać. Kylar na pewno. Teraz Hades celowany, ale odwrócił się w tym momencie, chociaż już jest tutaj blisko Kylar, a Kej na plecach. Speedy z jedną eliminacją, mają bombę zawodnicy CT i to jest duży kłopot. Kylar przez tego smoka prosto w głowę. Nieprawdopodobny ten strzał od Kyllara. No wyczuł ten moment, kiedy nacisnąć na spust. Obrywa Kej. Podniesiona bomba, dostaje po głowie Kej niebezpiecznie. Slax tuż, tuż za plecami. O, jeszcze ginie nasz zawodnik. No i teraz wszystko w rękach Keja. Ten chce podłożyć bombę, nie ma czasu jednak. Slax zresztą to wszystko kończy. Kanały, frag dla Keja. I tu trafiony snajper drużyny CT. Kej po raz kolejny. Awzek chciał odpowiedzieć, ale tym razem go to zgubiło. Kej po raz trzeci. Cóż to za runda dla Keja. O proszę, no proszę, jest nasz pierwszy skrzypek. Jeszcze mynio. I chyba teraz możemy pisać GG w końcu. Takie prawdziwe GG, bo no zostaje sam Speedy, on już nie ma tutaj prawa nic więcej zrobić. On daleko, bombsite A zajmowany, za chwilę przetransportujemy tam bombę, jeszcze Mynio czeka na Speediego i tu za chwilę się Speedy mocno zdziwi. 16-13. Brawo za tę rundę dla Keja, bo to właśnie on.